O tym, jak Żwirek i Muchomorek dostali dzbanek wiosennego nektaru. Wesoło było w domku z pnia drzewa, w którym mieszkał Żwirek z Muchomorkiem i dwie laleczki, kokonki.
O tak, żeby go przypadkiem nie uszkodzić, kiedy będziemy tańczyli.
Oj. Lepiej będzie słychać wiosenną muzyczkę.
Czy mogę prosić do pierwszego wiosennego walca?
Czy mogę prosić do pierwszego wiosennego walca?
Ach, Żwirku, tak mi smutno.
Ale dlaczego?
Mnie też jest bardzo smutno.
Ale dlaczego?
Tego nie możemy powiedzieć, to tajemnica.
Nam możecie powiedzieć.
Nam możecie powiedzieć.
Nie powiemy, ale na pewno wkrótce się dowiecie.
Żwirku, coś ci powiem. Jak ktoś jest głodny, to jest smutny. Trzeba coś zjeść.
Co prawda, to prawda.
No nic z tego. Co by tu wymyśleć za przysmaczek, żeby laleczki kokonki nie były takie smutne?
Już wiem. Chodźmy, przyniesiemy wiosennego nektaru.
Ojej, kwiatki jeszcze śpią. Prosimy o trochę wiosennego nektaru.
Co mówisz? Nie słyszę.
Czekaj, zaraz usłyszysz. Trzymaj kciuki, żeby się udało. Uważaj, na pewno najpierw zleci dzbanek, a potem ja. Ej, żwirku, łap!
Nie mogę, mam zajęte ręce. Trzymam kciuki.
Nie trzeba, już nie trzymaj kciuków.
Muszę, bo jeszcze się garnek rozbije i ty się potłuczesz.
Ojej.
O, wiosna.
Co się stało? Na pewno znów coś nabroiliście. Rozumiem. Zaraz wam pomogę. O, tu jesteście. Szukałam was na polanie. Napijcie się wiosennego nektaru.
Znacie już naszą tajemnicę.
Jesteśmy laleczki kokonki.
W zimie mieszkamy w domku.
Ale na wiosnę musimy wyjść na łąkę.
Mamy nadzieję, że było wam dobrze u nas.
Tak, bardzo, ale teraz na łąkę.
Tak, bardzo, ale teraz na łąkę.
Wracajcie jesienią. Czekamy.
A potem napił się nektaru żwirek, potem muchomorek. A kiedy napiła się wiosna, na wszystkich drzewach rozkwitły kwiaty koloru słońca. Opracowanie wersji polskiej, Studio Opracowań Filmów, Oddział w Łodzi.
Scenariusz i reżyseria Zdenek Smetana.
Nieważne.